Jangan tinggalin ibu. Maafin ibu.
Przepraszam, że naraziłam Hagiego.
Ibu buat salah, membuat Hagi celaka.
Będę bardziej uważać. Nie potrzebuję opieki.
Lain kali ibu lebih hati-hati.
Chcę tylko być z tobą.
Ibu nggak perlu dirawat, nggak perlu diurus, tapi biar ibu tinggal sama kamu.
Błagam cię. Błagam. Mamo, synku, błagam.
Ibu, ibu cuma punya kamu, Panji.
Mam tylko ciebie. Tylko ty mi zostałeś.
Kamu. Ibu cuma...
Pandzi?
Ibu akan mati di sini, Panji.
Ja tu umrę. Pandzi? Nie zostawiaj mnie.
Kamu durhaka.
Pójdziesz za to do piekła.
Aku durhaka.
Ja też. Co miałem zrobić? No co?